Dzień dobry kochani, dzisiaj drugi dzień naszej wyprawy. Fundacja TVP już przygotowana, a ze mną Kajetan Kajetanowicz, który jedzie razem z nami. Kajtek, dlaczego jedziesz i wspierasz dzieciaki?
Dużo by mówić, nie mamy chyba tyle czasu. Po pierwsze mam dwójkę dzieci i mam świadomość tego, że potrzebne są tego typu inicjatywy. Po drugie jestem ambasadorem, współzałożycielem tej akcji Wielkiej Wyprawy Maluchów. Już trzeci raz razem wspólnie z moją żoną jedziemy, która siedzi, już się tam grzeje.
Żona w samochodzie, już się przygotowuje.
Także mamy bardzo dużo powodów do tego, żeby jechać. W tym roku jeszcze bardziej zajmujemy się profilaktyką, czyli nie skutkami, pomoc psychologiczna, pomoc taka bardziej namacalna, czyli na przykład jakieś terapie. Natomiast w tym roku chcemy bardziej zapobiegać tego typu tragediom i taki jest też cel. I to będziemy głosić, a wy wrzucajcie pieniądze do naszej puchy, również do mojej, do puchy Kajetana Kajetanowicza. Wbijajcie na nasze social media i wspierajcie.
Dokładnie, puszka fundacji, puszka Kajetana, ogólna zrzutka. Bądźcie z nami wirtualnie, jeśli nie możecie być tutaj, liczymy na Was.
Każdy może pomóc, każdy może być ambasadorem.